Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znowu dziewczyny z waszego ulubionego fanpage'a Nini.
I Maja.
Dzisiaj mamy e, bardzo wa- ważny wyraz, tak, z naszego bogatego języka slangowego.
I mamy krótki filmik dla was, żeby was nie męczyć jak zwykle długimi filmikami.
Tak.
Dzisiaj tylko mamy mm, takie, je...
Krótko i w temacie.
tak, kró- krótko i konkretnie. Dzisiaj mamy też filmiki z serii słów gruzińskich, których nie da się przetłumaczyć na polski, dlatego wam wytłumaczymy własnym, własnymi siłami.
Tak. Tak. Chodzi o jakie słowo? Słowo?
Słowo mughami.
Mughami. I
Powtórzcie. Dobrze.
Będziecie nagrywać potem, jak powtarzacie. Mughami, szczególnie r.
Mughami.
Litera r.
No.
To jest trudne dosyć, nie? R. No, dobra, mughami. I jeszcze jeden czasownik z tego. Da mughameba.
I, i damugameba.
No i co to znaczy? Jak mówisz, najczęściej używamy mughami max, czyli mam mughami. I co to znaczy? Nie powiesz nam.
To znaczy, oczywiście,
Znasz się?
to znaczy mm, mieć mughami do czegoś. <laughs> To znaczy mieć ochotę po prostu do zrobienia czegoś. To jest bardzo proste, ale to jest po, potoczne.
Tak. Tak, bardzo potoczne.
Hmm.
Tak, a na przykład kartulis caulis mughami max. Mam mughami do nauki języka gruzińskiego. I to, to zdanie wam najbardziej się przyda. Jak, jak będziecie z waszymi gruzińskimi znajomymi, znajomymi, po prostu jak ktoś was zapyta, dlaczego uczy się tego języka, możecie powiedzieć, że mughami max. I to jest, to jest po prostu, to jest, to jest język gruziński, slangowy level po prostu, nie wiem, level dobry chłopak, <laughs> blok, słonecznik, nie wiadomo co jeszcze.
I to jest najlepsza odpowiedź na wszystko. Level dziewięćdziesiąt. No. Ale tak możecie na wszystko odpowiadać.
Tak.
Dlaczego pijesz piwo o dziesiątej rano? <laughs> Mughami Max.
<laughs> Mughami max. Dlaczego sama ty się uczyłaś polskiego? Bo miałaś mughami, nie?
Miałam mughami.
Mughami. I da mughameba właśnie powiedziałaś mi, że jest jeszcze czasownik da mughami.
Tak, i to jest czasownik.
To jest po prostu opanowanie pasuje do tego?
Tak, pasuje czasownik opanowanie czegoś, jakiegoś, jakiejś rzeczy, nie wiem.
To. Tak. Tak. I ale najczęściej to chyba mm, wynika z tego, że po prostu mamy na coś ochotę, po prostu chcemy, a nie z tego, że po prostu musimy.
Mhm.
Ale, ale może być na przykład, że możecie w pracy coś amuchamy, nie? Bo musicie, ale ogólnie tak, ale w amuchamy na przykład, nie wiem, co można tam, alfabet gruziński.
To po prostu, tak. To jest takie y, opanować coś, ogarnąć coś.
Tak, tak, tam muchamy.
Coś w tym rodzaju.
I to jest, tak.
Ale w pozytywnym sensie, w sensie, że chcecie i to zaczynacie to ogarniać.
Mhm, mhm, mhm.
I to jest właśnie damugameba.
Kto ma ochotę? Kto ma <laughs> ochotę, nie ochotę, tylko mughami na język gruziński?
A widzisz.
Komentarze, <laughs> ręka do góry, napiszcie.
Ręka do góry.
Yy, I co? Dziękujemy. Na co ty masz yy, mughami?
Ja mam muchami.
Teraz, szczerze powiedzieć, na chinkali.
No. No chinkali zawsze mam.
<laughs> A, tak.
Chinkali, ale po gruzińsku powiedzmy w sumie.
Chinklis mughami maქვს.
Chinkali z Mughami maks.
Pewnie wy też.
Pewnie wy też. Każdy ma mughami, chinkli z mughami.
Chinklis mughami to jest cel na suchość.
Sobie zjeść chinkali.
Chciałam zrobić wczoraj w domu.
Dziękujemy. No.
No. <laughs>
<laughs> Dziękujemy i co? Zachęcamy do oglądania, czytania i nie wiem, polubienia i nie, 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 do, do Muhameda jeszcze.
I czytania, polubienia, udostępnienia.
Zachęcamy do Muhameda języka gruzińskiego, bo to jest bardzo fajny język, tak.
I naszej strony, bo, na, bo fajna strona.
Bardzo. <laughs> Kłaniamy się, Nini, Maja. Pa.